Witam Państwa ponownie. To straszne dorastać w poczuciu, że twoi rodzice cię nie kochają. A tak właśnie przez całe dzieciństwo czuł się bohater naszej dzisiejszej historii. Ponieważ nienawidził samego siebie, nie umiał też kochać innych, a pustkę w duszy zapełniał narkotykami. Kobiecie, która go kochała, nie potrafił dać niczego poza bólem, do czasu, kiedy jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Nie mówiłem ci już ze 100 razy, że nie chcę mieć żadnych dzieci?
Mówiłeś.
Zmieniłem kiedyś zdanie?
Nie.
To skąd ci przyszło do głowy, że będę szczęśliwy, jak się dowiem, że jesteś w ciąży?
Chyba jestem głupia.
W Cleveland jest klinika, gdzie załatwiają takie sprawy. Pojedziemy tam i pozbędziemy się tego.
Ja chcę tego dziecka, Greg.
W takim razie beze mnie.
Naszych dzisiejszych bohaterów poznaliśmy, kiedy jako bardzo młodzi ludzie pobrali się, desperacko szukając miłości. Dowiedzieliśmy się też, jak mąż chorobliwie zazdrosny o miłość swojej żony, nawet do własnego dziecka, kilka lat później wymusił na niej aborcję. W drugiej części swojego świadectwa Greg Malanik opowie nam o konsekwencjach pewnej decyzji, która zmieniła jego życie na zawsze. Ze względu na charakter poruszanej tematyki, dzieci nie powinny słuchać dzisiejszej audycji bez towarzystwa dorosłych. Prawdziwa historia Diane i Grega Malanik już teraz w Wyzwolonym.
Miałem dwie siostry, starszą i młodszą. Kiedy miałem 6 lat, z Pensylwanii, gdzie się urodziłem, przeprowadziliśmy się do Cleveland, a stamtąd na farmę w Brecksville. Mój tata, który wcale nie był człowiekiem religijnym, zabierał nas jednak do kościoła ze względu na swojego ojca. Nigdy nie rozumiałem niczego z kazania, ale chodziłem do czasu, aż straciłem wszelkie złudzenia. Kryzys, jaki przechodziła moja rodzina, dodatkowo pogłębił moje zagubienie.
Dzieciaki, musicie mi w czymś pomóc. Zgoda?
Jasne, tato.
No ale to będzie nasza tajemnica. Nikt nie może się o tym dowiedzieć. Ani mama, ani nikt inny, rozumiecie? Podłączyłem tu w piwnicy taki specjalny telefon i chciałbym, żebyście byli moimi tajnymi agentami. Tylko nikomu ani słowa, jasne?
Wow, ale pomysł, tata.
Jak mama będzie do kogoś dzwoniła i każe wam wyjść z pokoju, to wy schodzicie tu do piwnicy, podnosicie słuchawkę i słyszycie każde słowo. A potem meldujecie mi, do kogo dzwoniła i o czym rozmawiali. Coś mi się zdaje, że jakiś facet próbuje rozbić naszą rodzinę. A dzięki waszej pomocy może uda się to jakoś powstrzymać, no. To co, umowa stoi?
Stoi.
A jak pracuje na noc, to uważajcie, czy nie wychodzi z domu. Albo wraca późno i z kim. Od razu muszę o tym wiedzieć.
Przez wiele wieczorów mama wychodziła z domu i odjeżdżała z kimś na wiele godzin. Kiedyś tata odsypiał noc, a mama zaczęła odkurzać. Wyskoczył z wrzaskiem, wyrwał kabel ze ściany i uderzył mamę. Kłótnie i bójki stawały się coraz gwałtowniejsze, aż wreszcie doszło do rozwodu. Miałem wtedy 12 lat. Po tym jak mama odeszła z młodszą siostrą, całymi dniami chodziłem przygnębiony. Tata pracował w dwóch czy trzech firmach, a kiedy był w domu, to odsypiał, więc nawet kiedy zamieszkał z nami dziadek, oboje ze starszą siostrą chodziliśmy zupełnie samopas.
Zaraz ci pokażę, co mi się udało podwędzić tacie z barku.
Super! Prawie pełno, nie?
No, wystarczy, żeby się zalać.
Na noc możemy pójść do mnie.
A co na to twój dziadek?
Fakt, ale możemy przenocować na polu za domem. Tam pod drzewami nikt nas nie zobaczy.
Albo pójdziemy tam, gdzie budują tę nową drogę i pojeździmy jakimś spychaczem.
No. No ekstra! Słuchaj, a ten barak ze sprzętem, wiesz, może trzymają tam coś fajnego.
Mhm.
Wystarczy zerwać kłódkę. W tego typu rozróbach dawałem upust mojemu przygnębieniu i złości na życie. Za każdym razem, kiedy się upiłem, było mi niedobrze, a więc zacząłem brać narkotyki, bo dawały znacznie lepszy odlot. Przez jakiś czas wszystkie weekendy spędzaliśmy z mamą, ale odkąd wyprowadziła się na Florydę, nie widziałem jej przez całe lata. Byłem przekonany, że mnie nie kocha, bo gdyby było inaczej, nie wyjeżdżałaby tak daleko. Mamę zastępowały mi narkotyki, pocieszając mnie, dopóki trwało ich działanie. Ale miały też swoje ujemne strony.
Greg, co z tobą? Chcesz przespać cały dzień? Wpadłem do ciebie po południu, ale dziadek powiedział, że jeszcze nie wstałeś.
Nie spałem całą noc.
Jakaś impreza?
Zaćpałem tak, że kompletny odlot, wiesz.
Coś ty aż tak? Chyba ci odbiło.
To samo powiedział chłopak mojej siostry.
No przynajmniej nie byłeś sam.
Oni zaraz wyszli, ale zadzwoniłem do mojej młodszej siostry, żeby do mnie przyjechała. Siedziała przy mnie całą noc.
Niezła jazda, co?
Daj spokój, wszystko wokół mnie wirowało. Jak poszedłem umyć twarz i spojrzałem w lustro, to jakbym zobaczył diabła. Narkotyki i alkohol tylko podsycały mój bunt. Nigdy nie zostałem przyłapany na żadnej rozróbie, ale którejś nocy, kiedy miałem 15 lat, jechałem samochodem taty tak szybko, że prawie mnie obróciło na środku drogi. Innym razem piliśmy i braliśmy prochy w garażu mojego kolegi, a tu w aucie włączył się alarm i wył przez 15 minut, o 3:00 nad ranem. Policja zgarnęła nas i wsadziła do aresztu, a tata musiał zwolnić się z pracy, żeby po mnie przyjechać.
Jakbym miał mało problemów.
Au, spokój, tato! To nie moja wina, że alarm się zablokował.
Wystarczyło odłączyć akumulator.
W końcu też do tego doszliśmy, ale sąsiedzi zdążyli już wezwać gliny.
No i dobrze, ludzie powinni spać o tej porze, wy też.
Do 11 pracowałem.
A zaraz potem miałaś wracać do domu. Najwyższy czas skończyć tą głupią zabawą i niech mi jeszcze raz zadzwonią z policji.
Następnym razem będę bardziej uważał.
Po prostu trzymaj się z daleko od tych gości i tyle. Mają na ciebie zły wpływ. Codziennie masz być w domu przed północą i więcej pomagać siostrze, bo teraz wszystko jest na jej głowie. A jak będziesz miał więcej roboty, to odechce ci się tych głupot.
Diane poznałem w autobusie szkolnym. Była o 2 lata starsza, ale tak nieśmiała, że każdy jej mógł podokuczać. Jej ojciec jeździł ciężarówką i cały tydzień był poza domem, a mama pracowała nocami, więc jej dom świetnie nadawał się na naszą imprezową metę. Diane nie brała, ale tolerowała moje zachowania. Chodziliśmy ze sobą do czasu, aż ukończyła szkołę.
Dlaczego twój ojciec mnie nie lubi?
On chyba nikogo nie lubi, Diane. W każdym razie na pewno nie lubi mnie.
Och, Greg.
No ciągle się mnie czepia. Skoś trawę, posprzątaj swój pokój. Diane, no dlaczego ty mnie lubisz, co? Ja jestem taki szpetny. Nie rozumiem, jak ktoś może chcieć mnie oglądać.
A ty mnie? Jestem gruba.
Tak, jesteś w sam raz. Ale moi rodzice nigdy mnie nie kochali. Jesteś pierwszą osobą, której na mnie zależy.
Myślę, że miłość jest najważniejszą rzeczą w życiu.
Mając 17 lat, zainteresowałem się buddyzmem i zabrałem kiedyś Diane na seminarium o medytacji. Przez rok ćwiczyłem się w tym i nawet rzuciłem narkotyki, aż do czasu, kiedy raz zapaliłem jointa z kumplem. Wtedy nałóg wrócił z podwójną siłą. Na zakończenie szkoły tak strasznie się spiłem, że przez 3 dni byłem nieprzytomny. Parę tygodni później postanowiliśmy się pobrać z Diane. Ze względu na mój wiek ojciec musiał wyrazić zgodę.
Nie ma mowy, nie możesz się żenić, nie masz nawet stałej pracy.
Pracuję, od kiedy skończyłem 15 lat.
Myjąc gary.
Nie tylko. Dają mi już mniejsze zamówienia.
Przyjęli cię na kurs gastronomiczny, żadne cudo, no ale zawsze coś. No jak się ożenisz, możesz o tym zapomnieć. Skończ go, zdobądź zawód, a potem się żeń.
Kochamy się z Diane i chcemy się pobrać już teraz.
Nie umiesz nawet porządnie skosić trawnika. Jak ty sobie wyobrażasz prowadzenie domu?
Jakoś sobie poradzimy. Znajdę lepszą pracę, Diane też. No zobaczysz, no.
To nie jest dziewczyna dla ciebie, Greg.
Jest, przekonasz się, wszystko będzie dobrze. No.
Nie chcę więcej o tym słyszeć. Nie zgadzam się i koniec.
Pojechaliśmy do Pensylwanii i tam się pobraliśmy. Po ślubie nic się nie zmieniło. Narkotyki nadal były najważniejsze. Przez pierwsze 4 miesiące mieszkaliśmy na Florydzie, gdzie pracowałem na budowie z mężem mojej mamy. Ale płacili tyle, że po kupieniu prochów ledwie starczało nam na jedzenie. Więc wróciliśmy do Cleveland i zamieszkaliśmy z rodziną. Ja pracowałem jako spawacz, a Diane jako kelnerka. Wtedy nasz przyjaciel zaproponował Diane pracę w banku. Finansowo niewiele się zmieniło, bo wciąż większość pieniędzy wydawałem na narkotyki.
Kto dzwonił?
Mąż mojej siostry z Florydy. Zdobył trochę koki i chciałby mi część wysłać. Natychmiast muszę mieć dla niego 500 dolców.
Greg, nie możemy wydawać takich pieniędzy na narkotyki.
Podzielę na działki i sprzedam, jeszcze na tym zarobię.
A jak policja znajdzie to w przesyłce, zgarną nas wszystkich.
No nie bądź taka strachliwa, nie takie rzeczy ludzie wysyłają. Mówię ci, zarobię na tym tyle, że towar dla siebie będziemy mieli za darmo.
Nie podoba mi się to, Greg. Ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Kiedy nadeszła przesyłka, przez 3 dni nie wychodziłem z domu, póki wszystkiego nie zużyłem. Diane próbowała mnie od tego odciągnąć, ale nie dała rady. Udało mi się jednak skończyć kurs i dostałem pracę na kierowniczym stanowisku w restauracji, dzięki czemu mogłem sobie kupować droższe dragi. W międzyczasie w życiu naszych najlepszych przyjaciół zaczęły zachodzić zmiany.
Podoba ci się twoja nowa praca?
Jest w porządku, Chuck. Mogę brać, kiedy mam ochotę.
Sherry i ja rzuciliśmy narkotyki, jak nam się urodziło dziecko i jestem z tego bardzo zadowolony.
O, dlatego ja nigdy nie chciałem mieć dzieci. <laughs> Wywracają ci życie do góry nogami i rozbijają małżeństwo.
A ty, Diane, też nie chcesz dzieci?
Jak jeszcze byłam nastolatką, lekarze powiedzieli mi, że nie będę mogła. A poza tym muszę pomagać w wychowaniu mojego młodszego rodzeństwa.
A my, jak już zostaliśmy rodzicami, chcemy zbudować jakiś fundament dla naszej rodziny. Dlatego zaczęliśmy nawet chodzić do kościoła. Powinniście pójść z nami w niedzielę.
Daj spokój. Jeden z moich pracowników próbował mi coś mówić o religii. Strasznie nawiedzony.
Co ci powiedział?
A co, no coś o osobistej relacji z Jezusem, jakieś bzdury o jego śmierci i naszym grzechu. Nie wiem, nic z tego nie zrozumiałem.
No, Diane, a może ty poszłabyś z nami?
Co ty na to, Greg?
To chcesz, to idź, no, na mnie nie licz, mnie to nie interesuje.
Greg, a może jednak poszedłbyś ze mną do kościoła? Byłam już kilka razy i jest naprawdę miło.
Nie wierzę w te wszystkie bzdury i nie zamierzam zawracać sobie nimi głowy.
Ale ten kościół jest zupełnie inny. Nigdy w takim nie byłeś. Ludzie są bardzo życzliwi, a kazanie jest o czymś i można je zrozumieć.
Nie, nie chcę tam iść.
Proszę, kochanie, chociaż raz.
Dobrze, dobrze pójdę z tobą, ale tylko ten jeden raz. Nie licz na więcej. Kompletnie nie potrafiłem sobie wyobrazić siebie siedzącego w kościele, ale znalazłem się tam i czułem się jak schwytany w pułapkę. A pastor jakby wszystko o mnie wiedział. Byłem pewny, że Diane opowiedziała mu o wszystkich moich sprawkach.
Jak ci się podobało?
Jak mogłaś opowiedzieć wszystko o mnie temu człowiekowi?
Greg, nic mu nie powiedziałam, przysięgam. Nie powiedziałam mu ani słowa.
W takim razie skąd tyle o mnie wiedział, co?
Nie wiem.
No co ty powiesz? Nawet mnie nie proś, żebym jeszcze kiedyś z tobą tam poszedł. I ty też więcej tam nie pójdziesz.
Nie wiem, dlaczego Diane była ze mną przez cały ten czas. Byłem egoistą i despotą, który przez narkotyki niszczył życie swoje i jej. Po 10 latach małżeństwa pewnego wieczoru wróciła z pracy, przygotowała odświętną kolację i oznajmiła, że jest w ciąży. Byłem wściekły i nalegałem, żeby ją usunęła. Kiedy czekaliśmy w klinice, nawet jej łzy nie zmiękczyły mojego serca. Byłem tak zazdrosny o jej miłość, że nie chciałem pozwolić nikomu, nawet naszemu własnemu dziecku, żeby weszło pomiędzy nas. Co teraz?
Muszę porozmawiać z lekarzem.
Jak masz dość, chodźmy i wrócimy innym razem.
Nie. Jeżeli tego nie zrobię teraz, już tu nie wrócę.
Kiedy było już po wszystkim, ja szybko zapomniałem o aborcji, ale Diane wciąż się zadręczała. Często płakała nawet w pracy, gdzie zwierzyła się naszemu przyjacielowi, który z kolei poprosił swój kościół o modlitwę za nas. Nasze małżeństwo stało się farsą, bo Diane uciekała przede mną, nie pozwalała nawet się dotknąć. Na początku grudnia pojechałem z krewnymi na polowanie do Pensylwanii. Ponieważ nie było mnie w pobliżu, żeby powiedzieć nie, Diane wybrała się z Chuckiem i Sherry do kościoła. Tej niedzieli mój wujek też mnie namawiał, żebym poszedł z nim do kościoła, ale ja spakowałem się i pojechałem do domu. Zmieniając stacje radiowe, w pewnym momencie usłyszałem coś, co przyciągnęło moją uwagę.
Nie ma, kto by czynił dobrze. Nie ma ani jednego. Jeśli rozejrzysz się wokół siebie, przekonasz się, że to prawda. Zabójstwa, nieuczciwość, niewierność, kradzieże, nieprawość panoszy się na tym świecie. Nawet nasze myśli są złe. W 55 rozdziale Księgi Izajasza, wiersz 8, Bóg powiedział: Bo myśli moje to nie myśli wasze, a drogi moje to nie drogi wasze, mówi Pan. Biblia mówi, że wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winy nas wszystkich. To prawda, mój przyjacielu, Bóg włożył nasze nieprawości, nasze grzechy na Jezusa Chrystusa na krzyżu. Bo nie posłał Bóg Syna swego na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony.
Kiedy go słuchałem, myślałem o tych wszystkich okropnych rzeczach, które robiłem w swoim życiu. Zastanawiałem się, czy Jezus rzeczywiście mógł umrzeć za kogoś tak beznadziejnego jak ja. Nawet miłość Diane zaczęła mocno chłodnąć. Dlaczego miałby mnie kochać Bóg?
Wcześnie przyjechałeś. Nie spodziewałam się ciebie przed wieczorem.
Wszyscy poszli do kościoła, więc wyjechałem wcześniej.
Ach, rozumiem. Jesteś głodny?
Coś bym zjadł.
A jak udało się polowanie?
Nawet nie zobaczyłem jelenia, ale okolice są tam bardzo ładne. Kiedy patrzyłem, jak śnieg pada na drzewa, to przypomniało mi się dzieciństwo.
Cieszę się, że miło spędziłeś czas ze swoją rodziną.
Zastanawiałem się, co się stało z Diane. Była inna, uprzejma i troskliwa. Nie wiedziałem, że tego ranka oddała życie Jezusowi, a potem razem z pastorem modlili się za mnie. Dokładnie w tym czasie, kiedy ja wracałem do domu. Nie wiedziałem też, że przez kolejne tygodnie Diane i nasz przyjaciel Chuck przed pracą spotykali się w kawiarni, żeby wspólnie studiować Biblię. Później Chuck zaproponował spotkanie w naszym domu. Wiedząc, jak zareaguje, żona nie powiedziała mi o tym wcześniej. Byłem więc bardzo zdziwiony, kiedy wcześnie rano ktoś zapukał do drzwi. Właśnie się goliłem.
Otworzę.
Cóż to u licha może być? Jest 6 rano.
<laughs> Nie wiem, a może to Chuck?
Chuck? A co miałby tu robić?
Dzień dobry, Diane. Gotowa?
Byłem wściekły. Co za bezczelność przychodzić z Biblią do mojego domu. Ale z jakiegoś powodu jednak go nie wyprosiłem. Spokojnie przygotowałem się do pracy. Zjadłem swoje płatki, nasłuchując, o czym rozmawiają.
Prześledźmy jeszcze raz podstawowe zasady, Diane. Biblia mówi, że Bóg nas kocha i ma wspaniały plan dla naszego życia. Czy pamiętasz wiersz, który najlepiej pokazuje Jego miłość?
Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny.
Świetnie. Jan 3,16. Jezus umarł, aby zbawić grzeszników. A Biblia mówi, wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej.
Co powiedziałeś?
Och, Greg, właśnie mówimy o tym, że w oczach Boga wszyscy jesteśmy grzesznikami.
Co? Gdzie to jest napisane?
W Piśmie Świętym, list do Rzymian, rozdział 3, wiersz 23. O, tutaj. Przeczytaj sobie.
No... Nie. Nie, nie, to jakieś idiotyzmy. Wieczorem nie nakrzyczałem na Diane, ani nie wypytywałem o nic. Nie zabroniłem też Chuckowi przychodzić znowu. Wypiłem sześciopak, wypaliłem jointa i poszedłem spać. 3 dni później Chuck znowu odwiedził nas o 6 rano. W środku byłem zły, ale na zewnątrz nic nie pokazałem po sobie. Spokojnie zajmowałem się swoimi sprawami, podczas kiedy on usiadł na mojej kanapie z moją żoną i czytał Biblię. Idąc do kuchni, musiałem przejść obok nich.
Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem łaski Bożej jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie Panu naszym.
Hej, o czym wy w ogóle mówicie?
Mówię, Diane, o Bożym darze, Jego Synu, który zapłacił za nasz grzech.
Tak? A gdzie to jest napisane?
O, tutaj. Popatrz. Przeczytaj sobie.
Bzdury. Nigdy nie rozmawialiśmy o tych porannych wizytach, ale scenariusz był zawsze taki sam. Niepostrzeżenie, krok po kroku poznawałem Ewangelię. Pewnej nocy, jak zwykle, byłem na haju, ale nie mogłem zasnąć. Myślałem o moim życiu i naszym zrujnowanym małżeństwie. Zacząłem się cicho modlić. Panie Boże, Ty widzisz ten cały bałagan w moim życiu. Nie mam stałej pracy, nie mam rodziny, od kiedy mama z tatą się rozwiedli. Teraz nie mam nawet żony. Nasze małżeństwo nie istnieje. Zrujnowałem sobie życie. Nikt mnie nie kocha. Za wyjątkiem Ciebie. Boże, naprawdę wierzę, że Ty mnie kochasz. Wierzę, że posłałeś swojego Syna Jezusa, aby umarł za mnie na krzyżu. Wierzę, że został pogrzebany i trzeciego dnia wstał z martwych. Dla mnie. O, Boże, proszę, przebacz mi moje grzechy. Proszę, zbaw mnie, Panie. Następnego ranka poszedłem do pracy, nie biorąc wcześniej prochów, a wieczorem też nie ćpałem. Minęło wiele dni, a ja nikomu nie powiedziałem o mojej modlitwie. Diane zastanawiała się, dlaczego nie biorę. Ale powiedziałem jej, że po prostu nie mam ochoty. Kiedy Chuck przyszedł znowu na studium biblijne, ja byłem znacznie bardziej dociekliwy niż zwykle.
Taki właśnie jest Boży plan, Diane.
A co masz na myśli, mówiąc Boży plan zbawienia, co?
Jest kilka rzeczy, o których musisz wiedzieć, zanim będziesz zbawiony.
Tak? A na przykład jakie?
Musisz być przekonany, że jesteś grzesznikiem, po pierwsze.
Aha, tak. No to wiem. Z pewnością nagrzeszyłem wystarczająco w moim życiu.
Musisz też zrozumieć, że Bóg cię kocha.
Tak. No wierzę, że Bóg mnie kocha.
Czy wierzysz, że Jezus umarł na krzyżu i wstał z martwych z grobu?
Tak.
<laughs> Wspaniale! Na końcu musisz poprosić Go, żeby przebaczył ci twoje grzechy i zbawił cię.
No, już to zrobiłem.
Już to zrobiłeś?
Tak, no to kilka dni temu. O co tyle hałasu, no?
<laughs> To znaczy, że jesteś uratowany, Greg! Człowieku, to wspaniała wiadomość. Może przyjdziesz do kościoła w niedzielę, dowiedzieć się czegoś więcej.
Jedne z najpiękniejszych chwil przeżyłem właśnie tego niedzielnego poranka. Pastor, mówiąc o nowym życiu, chwycił moją rękę i nie chciał jej wypuścić. Był szczerze zainteresowany moją osobą, a ja zacząłem się naprawdę zmieniać.
Co robisz, kochanie?
Ach, pomyślałem, że pozbędę się tych rzeczy.
Wyrzucasz swoje narkotyki?
Tak, Pan Bóg nie chce, żeby ludzie pili czy brali narkotyki, więc może pozbędę się tego wszystkiego, żeby mnie nie kusiło.
Nie będzie mi tego żal.
Nie miałem ochoty zajarać od czasu mojej wieczornej modlitwy, Diane. Nie chcę więcej brać tego świństwa. No wiesz, Jezus umarł, żebyśmy my mogli żyć. On nie chce, żebym ja paprał swoje życie, za które umarł. Zadzwoniłem do mamy i podzieliłem się z nią dobrą wiadomością, że jestem zbawiony i nie musi się już więcej o mnie martwić. Nie zależało mi na tym, co ludzie myślą. Mówiłem każdemu o Jezusie i o tym, co dla mnie zrobił. Pastor był dla mnie dużym wsparciem.
A więc mówisz, że pozbyłeś się swoich rock'n'rollowych płyt. To dobrze, Greg.
Pan Bóg pomaga mi też czyścić moje słownictwo, pastorze. Upuściłem skrzynkę na stopy w pracy i o mało co nie zakląłem, ale przypomniałem sobie, co mówiłeś o Jezusie, który teraz zawsze jest z nami.
O, on obiecał, że nigdy nas nie zapomni, ani nie opuści.
A teraz to chciałbym rzucić palenie.
<laughs> Pamiętaj, twoje ciało jest świątynią Ducha Świętego. Drogo zostałeś odkupiony.
Moi koledzy twierdzą, że to nie potrwa długo. Ale ja wiem, że tak. Nadeszły i inne zmiany. Konflikty i bójki, w które dawniej często bywałem uwikłany, minęły, bo przestałem łamać prawo i nie musiałem obawiać się aresztowania. Przestałem przeklinać, kiedy uświadomiłem sobie, że Bóg jest stale przy mnie obecny w osobie Ducha Świętego. Miałem pokój w sercu, przewyższający wszystko. Ale największe zmiany zaszły w naszym małżeństwie.
Naprawdę tak myślisz, Greg?
Tak, bardzo chciałbym mieć rodzinę.
Myślałam, że nigdy tego nie usłyszę od ciebie.
Bóg dał mi miłość do dzieci.
Nigdy nie myślałam, że to będzie możliwe.
A to faktycznie jest prawdą, że z Bogiem wszystko jest możliwe.
Po podwiązaniu nasieniowodów musiałbyś teraz przejść operację.
Jestem gotowy, cokolwiek trzeba, Diane. Tak mi strasznie przykro, że zmusiłem cię do zabicia naszego dziecka. Jak możesz mi w ogóle wybaczyć? Sprawiłem ci przecież tyle bólu.
Dzięki Bożemu przebaczeniu dla nas łatwiej mi było też przebaczyć Gregowi. Przez rok bezskutecznie próbowaliśmy powiększyć rodzinę. Lekarze orzekli, że nie ma nadziei. Aborcja zniszczyła moją zdolność do zajścia w ciążę. Płakałam i płakałam. Jednak Pan Bóg uleczył moje złamane serce poprzez pracę w przykościelnym żłobku przez kolejne 4 lata.
Potem rozpoczęliśmy czteroletnią szkołę biblijną. Po jej ukończeniu otrzymaliśmy wsparcie finansowe i pojechaliśmy na Alaskę, aby tam zakładać nowe zbory. Tam też Bóg wskazał nam pewną dziewczynkę o imieniu Hannah, którą adoptowaliśmy. Ma teraz 8 lat i kocha Jezusa. Ostatnie 4 lata służyliśmy Panu w Nowej Zelandii.
Greg i ja próbowaliśmy zagarnąć miłość bez poznania dawcy miłości, Jezusa Chrystusa. Teraz znamy prawdę. Bóg jest miłością, a my kochamy Jego, ponieważ On pierwszy nas umiłował.